Spójrzcie! Czyżbyśmy mieli przeciwnika dla Olafa?
A mogłam wyjść za kogoś.
Przyszedłeś walczyć z Olafem. Od dawna czeka na godnego przeciwnika.
Zazwyczaj takie turnieje odbywają się w karczmach albo na ulicach, a wy macie arenę.
Królowa Birna ofiarowała swoje klejnoty na jej budowę.
A gdzie jest Olaf?
Pojawi się, gdy będzie miał przeciwnika.
Chcę zmierzyć się z Olafem.
Walki na pięści są tradycją Skellige, a tutaj na An Skellig ta tradycja jest szczególnie poważana.
Co to za tradycja?
Na An Skellig żył kiedyś Duns Niedźwiedź, który zabijał monstra gołymi rękami. To turniej na jego cześć.
Zgadzam się walczyć na śmierć i życie.
Jak się nazywasz?
Geralt z Rivii.
Geralcie z Rivii, wejdź na arenę! Jeśli zwyciężysz w tej walce, spotka cię zaszczyt pojedynku z mistrzem mistrzów.
Krew królów.
Ciągną tacy z kontynentu, a potem ich trupy trzeba z karczmy wynosić.
Zwykły cham.
Walka jest naszą uświęconą tradycją. Przelana na tej arenie krew świadczy o sile klanu. Ten, kto dzisiaj zwycięży, zostanie mistrzem. Ale każdy, kto ma odwagę walczyć, jest bohaterem.
Zaraza.
Ratujcie, ludzie, ratujcie!
O!
Olaf został pokonany w uczciwej walce.
Czy jest jeszcze ktoś, z kim mogę się zmierzyć?
Na Skellige pokonałeś już wszystkich, którzy byli do pokonania. Jesteś mistrzem Skellige. Możesz być z siebie dumny.
Obserwowałem cię i widzę w tobie ogromny potencjał. Może chciałbyś przejść z amatorstwa na zawodowstwo.
Nie rozumiem, co masz na myśli.
Szukam kogoś, kto będzie w stanie zdetronizować mistrza mistrzów. W tym momencie tytuł należy do pewnego mieszkańca Skellige i tylko ty możesz go pokonać. Musisz jedynie odpowiedzieć sobie na pytanie, czy czujesz się na tyle mocny, by popłynąć na Skellige i rzucić wyzwanie mistrzowi mistrzów?
Mogę spróbować.
Znakomicie. Na wyspie Spikeroog znajduje się arena, na której walczy aktualny mistrz mistrzów. Uprzedzę ich, że przybędziesz, żeby rzucić mu wyzwanie.
Ślepia ma skośne pewnie Zerikaniec.
Ciągną tacy z kontynentu, a potem ich trupy trzeba z karczmy wynosić.
Przyszedłeś walczyć. Chodź no tu, pogadamy.
Ładne miecze, ale wolę solidny toporek. Geralcie z Rivii. Iście niedźwiedzią przysługę zrobiła swemu synowi niedźwiedzią
Witaj.
Lady Bran.
przysługę zrobiła swemu synowi Lady Bran. A niech leje i do samego Ragnarok.
Witaj.
Mutant, co? No nie krzyw się, to dobrze dla ciebie. Zwykły człowiek ma marne szanse w starciu z mistrzem ponad mistrzami, a ty przyszedłeś wyzwać go do walki, prawda?
Czy jest coś, co powinienem wiedzieć o moim przeciwniku? Poprzednio musiałem walczyć z niedźwiedziem.
Idź z nim, zaprowadzi cię gdzie trzeba.
Oto mistrz mistrzów.
Skalny troll, raczej dojrzały osobnik.
To będzie walka na pięści.
Na pięści.
No, oczywiście zapewniamy godny pochówek, zgodny z wyznaniem kandydata.
Nikt nie ma problemu z tym, że aktualny mistrz jest trolem?
A czemu ktoś miałby mieć problem? To bardzo honorowy troll. Przyszedł i powiedział, że chce walczyć. Wcześniejszym mistrzem był Zama, zwany Upiaszczonym. Przydomek zdobył zanim troll wbił go w ziemię.
A ten troll ma jakieś imię?
Nie zdradzi imienia, dopóki nie zostanie pokonany. To błędny troll.
Jeżeli nie przeżyje walki, to niewiele powie.
Pewnie nie wyobraża sobie, że mógłby przegrać. A może po prostu myśli jak troll. Logika nie jest jego mocną stroną.
Chcę się zmierzyć z mistrzem mistrzów.
Jak się nazywasz?
Geralt z Rivii. Jestem gotowy do walki.
Geralcie z Rivii? Zaczynamy!
Powieszę sobie twój łeb u siodła.
Udało się.
Geralcie z Rivii, w uczciwej walce pokonałeś mistrza mistrzów i zdobyłeś prawo do używania tego tytułu. Jeszcze dzisiaj roześlę wieści na cztery strony świata. Wraz z tytułem zdobywasz związaną z nim nagrodę.
Nazywam się Pasiak Akdał. Nazywam się Pasiak Akdał. Nazywam się Pasiak Akdał. Nazywam się Pasiak Akdał.